Don Diego, rycerz na białym koniu, który wstawia się za Szeligę, a w rozmowie na cztery oczy w pokoju hotelowym mówi, że się nie wtrąca w ten cały konflikt. Ja daję szansę Szelidze, żeby to wyprostował, to co na mnie nagadał, to, że się zagalopował, jak to twierdził do Denisa. No i co? Dałem mu tą szansę, chciałem z nim wyjaśnić to w cztery oczy wczoraj, ale chłopak okazał brak jaj. Teraz się tłumaczy, że zaatakowaliśmy go z partyzanta. Tak nie było, bo rozmowa zaczęła się na płycie, chcieliśmy wyjść z nim w ogóle z areny i z nim porozmawiać. Nagle się zrzucał ze schodów, dostał chlapacza ojcowskiego, po czym usiadł, no i dostał reprymendę słowną kolejnego chlapacza, na którego zasługiwał i każdy mężczyzna z zasadami zrobiłby to samo. Pozdrawiam.
Ajajajajajajaj, panowie, no. No mało elegancko trochę, kurde. Zlurować mnie na trybunę pod pretekstem pogadania, po czym dostaję strzała w tył głowy, wywracam się między krzesełka, chcę wstać, dostaję drugiego strzała, potem trzeciego w zęby. Kurwa. Po co? Mało elegancko. No ale cóż, no. Takie życie. Co do ludzi, którzy mi piszą, czy wszystko w porządku. Wszystko w porządku, to warga trochę rozwalona od tego strzała w zęby. Szczena, jak wiecie, twarda, na szczęście cała, głowa twarda, cała, także no. Ale dziękuję ślicznie za te wszystkie wiadomości, bo jest ich naprawdę mnóstwo, kurwa. Chyba tam dobry viral jakiś poszedł na tym TikToku. Bo tam na bank ludzie wrzucali z trybunału, tam widziałem, że to były te końcówki sytuacji, a chętnie bym zobaczył cały ten filmik od początku tej sytuacji. Jak tam wpadam w te krzesełka i w ogóle <laughs> bez kitu. W każdym razie zastanawia mnie to, dlaczego zostałem zlurowany na te trybuny, a nie działo się to wszystko na dole, na płycie.
No ale to już nie ma co myśleć, tylko trzeba trenować.
Słuchajcie, mordeczki. Robić dymy na konferencji, a przy tym nie robić nikomu krzywdy, to jest troszkę coś innego niż to, co się działo wczoraj. Bo wczoraj to była zwykła patologia. No ja jeszcze nigdy nikogo nie uderzyłem. Ogólnie mam coś takiego w głowie, że u mnie uderzyć kogoś to już jest taka naprawdę ostateczność, którą kurwa unikam jak ognia, bo wiem, z czym to się wiąże i jakie to ma konsekwencje. A wczoraj była taka sytuacja, że ja ogólnie myślałem, że z Denisem jestem kolegą. Pokażę wam później wiadomości, jakie wymienialiśmy ze sobą. I do wczoraj myślałem, że jesteśmy kolegami. No ale jak widać, się myliłem. I bardzo nad tym ubolewam, bo na pewno jakbym wiedział, że tak sytuacja wygląda, nie zaufałbym mu, nie poszedłbym za nim i powiedziałbym mu, że jak chce gadać, to niech gada tutaj. Ale że miałem z nim fajne relacje, bo naprawdę wydawał się być kurwa mega w porządku gościem. Wręcz takim, z jakimi się wychowywałem u siebie na osiedlu. No bo tak to wyglądało w moim życiu. Też tam różne rzeczy sobie mówiliśmy. No i wszystko wyglądało spoko. No ale kurwa wczoraj to ja zdębiałem. Ja po prostu zdębiałem. Zresztą widzieliście tą sytuację. Po prostu ja totalnie kurwa nie wiedziałem, co się dzieje. No i na pewno tego tak nie zostawię. Nie ma opcji, żebym to <laughs> zostawił.
Powiem Wam tylko tak na zakończenie. Nieważne, coś tam dzieje, czy oni sobie cisną jeden drugiemu i tak dalej, ale jeżeli masz coś do załatwienia z kimś, jesteś tym bardziej facetem, to nie podchodź trzech typów na jednego i nie zgrywaj wielkiego prawilniaka i wielkiego gangstera, którym nie jesteś. Bo to jest tak słabe, słuchajcie. Naprawdę tak mi szkoda Szeligi akurat w tym przypadku, bo myślę, że gdyby spotkali się sami face to face, to zupełnie inaczej by to wyglądało. Ale jak podchodzi trzech typów do jednego, no to kurwa sorry. Ma ktoś w ogóle filmik, bo tam Shelly mówi, że to w ogóle się działo na samym początku, że Denis szedł po niego na płytę. Powiedział niego, chodź pogadamy na górze, na trybunach. No i Shelly tam poszedł. Dostał w tył głowy, wpadł w krzesełka, dostał drugi raz, usiadł sobie Shelly na tych krzesełkach. Wtedy jeszcze dostał liścia.
Zagonili go w kozi róg tak zwany. Jak ktoś ma filmik taki, wiecie, z wcześniej jak to się jeszcze działo, to dawać. Chętnie wrzucę. Pokażemy, jak to w Toruniu prawilność i charakter i zasady.
Dwa knockdowny. Jest centrujący, umieścił się sam jest zewnętrzne dwa knockdowny. To jest wolna druga runda, w której chyba
Tak. Powiedz jeszcze raz, Dawidku.
Tutaj ogólnie na tym fejmie ciekawe jest poza ringiem niż na ringu.
Tak, dlatego apelujemy o Fame, żeby kurwa dawał relację spoza ringu.
No dobrze, no więc tak.
Pytanie właśnie jest następujące. Czy w tym momencie mit umiejętności Jacka Murańskiego upadł?
Ale ci, którzy nienawidzą, podobno też kochają. Tylko nie chcą się do tego przyznać. Szanowni Państwo.
Zróbcie miejsce, zróbcie miejsce.
Przegrał, jakie uczucia ci teraz towarzyszą?
Uczucia żadne, ale jestem troszkę podekscytowany, bo Pasut, któremu kibicowałem, dobrze się pokazał i to jest najważniejsze.
I arena też słychać, że reaguje no jednoznacznie.
Chyba nie chcą go słuchać w końcu. Teraz mogą się wypowiedzieć, nie? Na live go nie mogą wyłączyć, czy na konferencji.
No nigdzie nie mogą go wyłączyć.
No, więc tutaj mogą go nie słuchać.
Tutaj przynajmniej argumenty nie mają żadnego znaczenia, tylko siła głosu przebicia, nie?
Jednego jednej rzeczy oddać masz często powtarzamy.
Znaczy, wydaje mi się, że argument po prostu, argument zaniechania słuchania argumentów przeważył.
Duże brawa dla Jacka Murańskiego.
Dzięki. Sami słyszycie. Sami słyszycie.